Panie trenerze, w zasadzie ten czas zleciał niesamowicie szybko. Pamiętam, jak rozmawialiśmy po ostatnim meczu poprzedniego sezonu, po trzydziestej czwartej kolejce, ciesząc się z awansu, a tu już za kilka dni, dosłownie za moment, nowy sezon, nowa karta w historii Rakowa, przyjeżdża na inaugurację Miedź Legnica. Na samym początku naszej rozmowy zapytam o te transfery, bo było ich naprawdę sporo, kadra Rakowa mocno się zmieniła.
No tak, rzeczywiście czas szybko leci, dopiero świętowaliśmy tutaj na tej trybunie awans, a za dwa dni, trzy dni pierwszy, pierwszy mecz w, w pierwszej lidze, więc, więc szybko to rzeczywiście zleciało. Okres przygotowawczy no, dobiega końca, te sześć tygodni pracy no, wykorzystaliśmy, można powiedzieć, do maksimum, bo rzeczywiście ta kadra mocno, mocno odmieniona. Doszło do nas wielu zawodników, staraliśmy się jak najszybciej ich zatransferować, żeby wkomponować ich do zespołu, żeby zaczęli jak najlepiej funkcjonować od pierwszej kolejki. No i to w dużej mierze nam się, nam się udało, bo, bo akurat większość tych zawodników nowych ominęły na szczęście kontuzje i oni mogli się w pełni z nami przygotować.
To byli zawodnicy gdzieś tam już od dłuższego czasu wypatrywani przez trenera Papszuna?
Tak, to te transfery w większości były zmonitorowane już dużo wcześniej. Niektórych zawodników chcieliśmy pozyskać dużo, dużo wcześniej. Wójcika już rok temu na przykład, Pawła Piceluka zimą, więc te transfery gdzieś, gdzieś udało się dopiąć dopiero teraz po, po awansie, choć nie wszystkie, na przykład Daniel Boateng trafił, można nam się można powiedzieć, z testów, czy Igor Sapała, który, który został wypożyczony z ekstraklasowego Piasta. To były takie transfery, takie transfery bieżące, można powiedzieć, nie, nie przygotowywane wcześniej.
Jak niektórzy malkontenci zarzucają, że Raków sprowadzał tylko zawodników z drugiej ligi, tymczasem występy będą w pierwszej lidze. Co można im odpowiedzieć?
Że nie ma znaczenia, co wcześniej było, gdzie grali. No, teoretycznie, tak dywagując, no to w pierwszym meczu nie mamy żadnych szans, kompletnie, bo tam są zawodnicy tylko z ekstraklasy i jeżeli są obcokrajowcy, to nawet z Primera División, czyli z najwyższej lidzy hiszpańskiej, no to, to teoretycznie nie mamy po co wychodzić na boisko, to tylko to mogę odpowiedzieć.
Często rozmawialiśmy o stadionie i ten temat cały czas gdzieś powraca. Naszym zdaniem, naszym dziennikarskim okiem, no niewiele się tutaj zmieniło przez tą rundę. Doszło trochę krzesełek w takim dość smutnym kolorze.
Dobrze, że mamy gdzie siedzieć. <laughs> Siedzimy na tych krzesełkach. No cóż, no jest jak jest. No, temat cały czas się przewija, jest on dość, dość trudny i męczący już można powiedzieć. Dobrze, że, że w miarę, w miarę jeszcze ten teren został ogarnięty, zadbany, także żeby mogły odbywać się tutaj w ogóle mecze, mecze pierwszej, pierwszej ligi. No cóż, no ja się już na tym nie skupiam, bo mówię, nie mam na to wpływu. Mamy tutaj dużo, dużo pracy związanej z przygotowaniem się do, do tej pierwszej ligi, do, do konkretnych meczów, więc no na tym, na tym się skupiamy. Ja, ja wierzę, że mimo wszystko no stadion nie gra, tak, pomagają na pewno kibice, sam stadion nic nie wniesie. Wierzę w to, że, że i tak on się zapełni do, jak nie do ostatniego, to prawie do ostatniego miejsca i ta publika będzie, będzie nam pomagała, tak jak pomagała nam w drugiej lidze, bo, bo tutaj z tego, co, co sobie przypominam, przegraliśmy tylko jedno spotkanie, no i to w dość takich nieszczęśliwych dla nas okolicznościach, więc no, można powiedzieć, że to był stadion twierdza, prawdziwa twierdza, już taka średniowieczna.
Panie trenerze, teraz nie sposób zapytać o odpoczynek. Czy było czasu trochę odpocząć, no bo na pewno trener i cała drużyna na to zasłużyliście. Jakieś wakacje chociaż krótkie?
Tak, no na pewno zasłużyliśmy, zawodnicy mieli dwa tygodnie przerwy. Myślę, że to wystarczający czas, żeby, żeby się zregenerować i, i odpocząć i fizycznie, i psychicznie. Natomiast ja, no tak, te parę dni było, można było wyjechać za granicę, choć wiadomo, że nie można było w pełni się poświęcić wypoczynkowi i, i relaksowi, bo no, te działania w tym okresie są dynamiczne, bo czas jest bardzo krótki i chociażby transfery czy dopinanie tych spraw organizacyjnych przed startem przygotowań no, musiały zająć trochę czasu, ale no, ja jestem świadomy tego, co robię, że takie są koszta tej pracy i nie narzekam i, i nikomu nie zazdroszczę temu, kto się teraz wyleguje na plaży, ani, ani, ani też nie cieszę się, że jak, jak deszcz pada nad morzem i, i tego, ten wypoczynek jest słaby, nie? No po prostu każdy sobie wybiera tak, taką, taką pracę, jaką uważa za słuszną. Ja mam, e, mam pracę, która no, pochłania niemal cały rok, ale nie narzekam, no bo lubię to robić i e, to jest moja pasja i się cieszę, że mogę to robić.
Zdradzi trener, gdzie odpoczywał?
E, tak, e, no byłem na Wyspach Kanaryjskich, na Lanzarocie, jak dobrze pamiętam. <laughs>
Zazdrościmy, to na pewno. Zostawiamy temat wakacyjny, bo już ten sezon właśnie się rozpoczyna i właśnie takie pytanie, które gdzieś tam krąży mi po głowie, czy ten sezon w Polsce się nie rozpoczyna za wcześnie, szczególnie ten w Ekstraklasie, która rozpoczęła zmagania czternastego lipca.
No kiedyś trzeba te kolejki rozegrać. Trzeba pamiętać o tym, że Ekstraklasa ma te jeszcze wolne terminy związane z przerwami na kadrę i, i to na pewno też komplikuje i ten, ten sezon no, musi się wcześniej zacząć, bo Bo, bo jeżeli by się nie zaczął, no trzeba było grać w grudniu. Oczywiście te stadiony już są, no i się gra w grudniu, no ale do końca, no może trzeba było grać między świętami nawet, a Nowym Rokiem, jak jest w Anglii, czy od razu zaczynać, ale myślę, że ten klimat u nas jest na tyle jeszcze niesprzyjający, że jednak no, trzeba wykorzystać te okresy ciepłe, czyli, czyli letnie i no jednak rozpocząć teraz. Ja wiem, że to się wiąże z tym, że, że trzeba wcześniej zacząć. Drużyny, które grają w pucharach, mają ten problem, że, że, że muszą zdecydowanie wcześniej rozpocząć, ale no takie są koszta.
Panie trenerze, któryś rywal, któryś mecz na jesieni szczególnie elektryzuje? Do Chorzowa pojedziemy chyba dość późno z tego, co pamiętam, do czternastokrotnego mistrza Polski, ale może to nie ten rywal jest najbardziej atrakcyjny dla trenera Marka Papszuna.
Myślę, że bardzo atrakcyjni rywale wszyscy przyjeżdżają do Częstochowy, bo faworytów wszystkich właściwie tych, którzy stawiają, jak Miedź, z którą zaczynamy, G K S Katowice, Zagłębie Sosnowiec, Chojniczanka, ich mamy wszystkich na początku i, i wszystkich u siebie, Podbeskidzie troszeczkę później, więc wszystkie drużyny te, które są wymieniane w gronie drużyn, które mają aspirować do, do tej wyższej ligi, no gramy, gramy u siebie i myślę, że to będą, będą te mecze, będą te mecze arcy ciekawe, natomiast no, z teoretycznie słabszymi, teoretycznie słabszymi rywalami mm, gramy, gramy na wyjeździe. Ja myślę, że dla nas wszystkich będą te spotkania z G K S-em, z Sosnowcem takimi spotkaniami mm, bardzo atrakcyjnymi z różnych względów, nie? I lokalizacji, i kibicowskich, tak, i, i historii też, i tradycji tych drużyn, tak, to co mówiliśmy chociażby o Ruchu Chorzów, no fajna ta liga, tak, no myślę, że dużo ciekawsza niż, niż druga liga, dużo wyższy poziom, no i, i liczymy też, że my, my w tej lidze nie tylko sportowo, ale też kibicowsko się odnajdziemy.
Panie trenerze, tak już na zakończenie naszej rozmowy, czy został postawiony jakiś konkretny cel przed drużyną? No bo wiadomo, jesteśmy beniaminkiem w pierwszej lidze, nikt chyba nie będzie wymagał awansu. Tutaj trzeba się chyba nacieszyć tą klasą rozgrywkową, chyba że o czymś nie wiemy.
No nie, w tej chwili my stawiamy sobie za cel wygranie meczu z Miedzią i do kolejnego meczu będziemy podchodzić tak samo. Myślę, że kilkanaście kolejek pokaże, w którym miejscu jesteśmy, o co, o co będziemy grali, czy, czy będzie szansa powalczyć tak o te najwyższe miejsca, czy, czy mocno usadowimy się w środku, czy też będziemy musieli bardzo mocno walczyć o, o utrzymanie. Tego nie wiemy. Na dziś na pewno chcemy wygrywać w każdym meczu. Nie, nie obawiamy się szczególnie tej ligi, aczkolwiek no wiemy, że w jakim, jakim jesteśmy miejscu, tak, w tej chwili, że jesteśmy beniaminkiem, że nie jesteśmy tutaj faworytem absolutnie tej ligi, że jesteś, należymy do maluczkich, ale to jest piłka nożna i ona tutaj nie zna rankingowości, tylko, tylko jeden ranking jest boiskowy, tak, i tabela, i, i ona, ona, ona tylko się liczy, nic więcej, żadne inne dywagacje.
Panie trenerze, życzymy sukcesu tak w tym pierwszym spotkaniu z Miedzią, które już za chwilę.
jak i w całym sezonie i mam nadzieję tylko udanych wywiadów po spotkaniach. Dziękujemy bardzo. Gościem, można powiedzieć, tego porannego programu Radia Fon był trener Marek Papszun. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie, Marek Papszun. Chciałbym zaprosić na cotygodniowe transmisje meczów do zaprzyjaźnionego Radia Fon.